Cześć, tu Michał Michalczuk z Atlassiana, witam Was w IT Update. Wielkie dzięki za komentarze do poprzednich odcinków. Pisaliście tam, że chcielibyście, abym szerzej pogadał o tych newsach. Gadam o nich szerzej. Nie tylko ja, robimy to na śniadaniach z programowaniem frontendowych, także rzućcie okiem tu, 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 tu. Tam się pojawi do nich link. A my lecimy w połowie czerwca z podsumowaniem za maj. Zacznijmy z grubej rury. Weszło do StackBlitza coś takiego jak Web Containers, czyli możliwość uruchamienia waszego kodu w Node.jsie bezpośrednio w przeglądarce. Czyli niekoniecznie jak w wypadku tak tradycyjnych cloudowych IDE, gdzie wysyłamy kod na zdalny serwer, potem dostajemy odpowiedź, co się wykonało i jaki jest wynik, tylko kod Node.jsowy będziecie mogli wykonać bezpośrednio w przeglądarce, a konkretnie w WebAssembly. Czekamy bardzo. Pokazała się już beta, niedługo będzie to wersja produkcyjna, także rzućcie okiem. Co jeszcze z nowych rzeczy? Ano wychodzi React 18. Na razie ukazała się alfa, ale to, co jest fajne, to to, że grupa Reacta zaciągnęła języka i zasięgnęła języka u różnych edukatorów, u community i stworzyła Working Group, które będzie teraz pracowało wspólnie nad wersją numer 18. A co w wersji numer 18 wejdzie? Ano głównie rzeczy związane z concurrency, czyli przetwarzaniem równoległym. Wejdzie nowy suspense, może w końcu wyjdzie. Zobaczymy. Wejdzie też batchowanie zmian, czyli dla Was będzie to mniej renderów. Wejdzie support SSR-owy dla Suspensa i co? I pewnie jeszcze więcej nowych rzeczy. Nowy React? No to jest też nowy Angular. Wyszła wersja 12, która z głównych grubych rzeczy, co wprowadza? Wprowadza deprekację View Engine, czyli poprzedniego silnika do renderowania aplikacji. Teraz wchodzi Ivy z dużym butem. Zalecają przepisanie wszystkiego na Ivy, ponieważ już ogłosili, że View Engine będzie w przyszłych wydaniach po prostu usunięty z tego kodu. Reszta głównie poprawki odnośnie performance'u CLI-a, trochę nowych feature'ów w templatkach, ale nic aż tak ważnego jak wejście Ivy z buta. Pamiętacie jeszcze Bootstrapa? Był kiedyś taki bardzo popularny framework do CSS-ów. No, wyszła jego piąta wersja i z takich dużych zmian zmienili logo. No, nabijam się, ale zmienili logo, usunęli, uwaga, zależność na jQuery, która bardzo mocno ciągnęła to w dół i która jest naprawdę breaking change. Plus, uwaga, usuwają wsparcie dla Internet Explorera 11.
No i w ogóle rok 2021 jest rokiem usuwania wsparcia dla Internet Explorera. Już ogłoszono, że Vue 3 też usunie wsparcie. Angular, właśnie, Angular 12. Kurwa, to było ważne. No i jeszcze przełomowa zmiana. Angular 12 wywala wsparcie dla Internet Explorera 11, czyli w końcu możemy pójść do przodu i wywalić masę legacy codebase. A wracając do usuwania wsparcia dla IE 11, no to Microsoft, uwaga, Microsoft usuwa wsparcie dla IE 11 już w przyszłym roku, w 2022. Już nie będzie security fixów, już nie będzie wsparcia at all, także trzeba będzie się przesiąść. Jeśli używacie dalej rzeczy związanych z IE 11, to Edge ma tryb kompatybilności z IE 11, także spokojnie, wasze legacy systemy będą działały zawsze. To teraz o innym narzędziu używanym przez miliony, tak jak kiedyś IE 11. Babel. Babel pewnie kojarzycie, transpilator do JavaScriptu. Babel wypuścił głośnego posta o tym, że kończą im się fundusze. Dlaczego, jak i o co chodzi? Zostawiam Was z artykułem o tutaj, w którym opisują, jak wygląda ich model pracy, jak wygląda ich model finansowania i dlaczego tak korowa w naszym świecie JavaScriptowym biblioteka jest on short z pieniędzmi. I o ile Babela pewnie nie wiecie, że używacie, bo jest generalnie podstawą wielu z projektów w naszym JS-owym światku, to inny konkurent, Parcel, który jest gotowym bundlerem wraz z masą innych feature'ów, w końcu zmierza do wydania stabilnej wersji numer 2, która generalnie robi to samo, ale lepiej, co wersja pierwsza, czyli ma 10 razy szybszy kompilator. Uwaga, dlaczego? Bo jest napisany w Ruście, zbudowany w oparciu o SWC, ma tree shaking dynamicznych importów, ma tree shaking modułów CSS-owych, ma leniwe ładowanie zależności deweloperskich, czyli jak zmieniacie jeden plik, to tylko jeden plik będzie dosyłany, nie będzie cały bundle zgrzewany w jedno. Wchodzi HMR, no i wchodzi mniej zależności. Ogólnie to samo, ale lepiej, szybciej, wydajniej. Ja osobiście czekam na Parcela, wiem, że nie jestem jedyny. Będąc w temacie bundlerów, kompilowania kodu i w ogóle budowania naszych projektów, muszę jeszcze wspomnieć o Rome. O Rome pewnie już słyszeliście, to jest projekt, który chce zastąpić wszystkie narzędzia, które znacie i używacie do budowania waszego kodu, do lintowania jego, do ogarniania CSS-ów and so on, ale napisać to od zera. Idea brzmi szalenie, ale jest od Sebastiana McKenzie oraz od Jamie'ego Kiley, czyli od ludzi odpowiedzialnych wcześniej za m.in. Babela, Yarna i Lernę, czyli dość grube narzędzia. I co zrobili? Właśnie założyli firmę. Zebrali funding i będą rozwijać dalej narzędzie, także wiemy, że są już w tym pieniądze, wiemy, że to będzie produkt. Ja jestem sam bardzo ciekaw, jak to wyjdzie.
Dzięki za ten odcinek. Jak widzicie, jak zwykle dużo się dzieje w JS-owym światku. Zostawcie komentarz, dajcie znać, co o tym sądzicie, dajcie feedback, wielkie dzięki za niego z góry. I co? Zostawcie lajka, suba, wiecie, o co chodzi. Widzimy się w przyszłym miesiącu.